Witajcie na moim Cześć, witajcie na moim kanale.
Dzień dobry. I na moim też robimy dzisiaj podwójny odcinek.
Dzisiaj ten... Tak, wyjdzie w tym samym momencie.
Tak, na moim kanale będzie, w sensie ten filmik od mojej strony, na kanale Jessiego będzie.
Wow, odblokowałem achievement.
Dobra, dzisiaj będziemy grać multiplayer.
Wow. Tak, bo obiecałem wam.
Łączę się z serwerem. A, Domin, ty właśnie, poczekaj. Muszę coś sprawdzić, bo tu jest. No. Jest inny. No, muszę jeszcze raz pisać. Cyk, ok, loading.
Dobra, już mały problem. To se poczekamy na Adama.
Okej. Chyba.
O, jesteś w bloku.
Siema.
Trochę ciebie laguje.
Serio?
No. Dobra, to ja kopię pierwsze drzewo.
Spoko, dobra.
Dobra.
Fajnie, jesteśmy, gramy razem.
Tak. Skiny nie można odblokować nawet za reklamy, więc no.
Tak, coś nie działa po prostu.
Coś nie działa. Ty wykopałeś już dwa krzaki, ja kopię małe drzewo, zaraz będę kopał takie duże jak to. Co ty kopiesz. O, dobra. Więc możemy sobie skraftować drewno, a drewna zrobić patyk, który...
A Domin, po co? Ja mam tu patyki, 10 patyków mam.
No i wow, ja sobie zrobię sam sikierkę.
Okej, spoko. Ty zrobisz siekierkę, a ja zrobię.
Będziemy ten świat nagrywać. Obiecujemy, że nie usuniemy. O, mam achievement.
Tak, a i.
Chcesz sikierkę?
Nie, spoko, sam se skraftuję.
Okej. Dobra, o, mam tutaj królika. W tym momencie. Znowu nagrywamy na polu, więc no. Oczywiście we ferie to, więc... Adam, o, właśnie zetnął pierwsze swoje, raczej drugie, co ja gadam. No, jakiś lucky block, cześć. Jak tam? Dobra, to robimy jakiś dół.
Nie wiem, zróbmy sobie tutaj domek.
Okej, domek. Nowy challenge, zrób domek w tej grze.
Okej. O, kolejny achievement ode mnie. Dobra, informacja. Razem z Jessim tworzymy własną grę.
Tak.
Jeśli chcecie o nazwie Picterio, jeśli chcecie zobaczyć jej stronę, link, w sensie link.
Link będzie w opisie na moim kanale i na Bambuko. Mieliśmy zrobić, Adam mówi, żeby zrobić domek tutaj.
Nie, tutaj będzie dobry. Ja sobie craftuję kilofek i mieczyk.
Okej, dobra, niech ci będzie. Dobra, to ja zrobię patyki.
Achievementy, nie zasłaniajcie mi tego, bo później nie widzę.
No właśnie.
To jest trochę wkurzające. Dobra.
Dobra, to ja robię patyki. Dwie sztuki.
A ja tutaj kopię kamień.
Mam ci zrobić coś?
A co?
Potrzebujesz kilof?
Nie.
Okej, to ja sobie...
Mam kilof.
Okej, dobra. Kopimy sobie razem. To ja zrobiłem tą dziurę. No nie bij mnie!
Już, sorry, przepraszam. O ty, robi się noc.
Fajnie, super. Będziemy musieli przetrwać przy tych niemożliwych zombiakach.
Tak.
A złoto... Dlaczego mnie biłeś znowu?
Nie, spoko, teraz... I ostatnio odcinek też nagrywaliśmy, tylko nam wziął i nie cyknął.
Tak, bo YouTube i mobizen nie współpracują ze sobą.
Tak, chyba.
Chyba.
Fajnie, o nie, ej, Jesse, dobra, masz mieczyk?
Nie mam. A zaraz craftuję.
Bo bardzo... I przepraszam was, króliczki, że was atakuję.
Masz ten miecz!
Nie, już mam! Ja mam swój.
Okej, bo zaraz zginiemy przez szkielety.
Cyk, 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 cyk. Zginąłem.
Bo to jest papyrus. Tutaj jest papyrus. Szkielet papieros. I muszę walić, bo ma pół serca.
Serio?
No, i mnie goni.
To szkielet?
Tak!
Poczekaj, daj.
Już miałam przekląć.
Zostaw ich mnie. Cyk, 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 cyk.
Dobra, jest.
Uff, to jest taki koszmar Jesse'ego.
Nie będę wam wyjawniał postaci z Victorią w ogóle. Ale tam na tym kanale będziemy tworzyć trailer, który może nam wyjść lepiej niż...
Link do oficjalnego kanału Picterio też w opisie, link do strony Picterio też w opisie. Jakbyście się pytali, jak zrobiliśmy tą stronę i teraz pauza, robiliśmy ją za darmo i zaraz wy takie, co? Już na szybko tłumaczę w przerwie. Strona, na której zrobiliśmy, nazywała się stronygratis.pl.
Adam, będziemy musieli poświęcić na to osobny odcinek.
Tak, no poświęcimy.
Adam, co ja miałam zrobić? Ej, mam takiego pomysła, żeby zebrać drzewo i mieć szansę, że wypadnie jabłko.
Serio?
No.
Ej, a toporek jest mega chyba kosztowny, bo...
Ale toporek jest taki... Ojej, już mi się zniszczył. Mam 13 drewna, a raz miałam 2 staki drewna.
Ej, teraz toporek ma chyba jakąś większą wytrzymałość.
Chyba mniejszą.
Uwaga, ej! No właśnie nie. Ej, uwaga, ej, zombie mnie atakuje.
Okej, już ci pomagam, bo zaraz zginę. Dobra.
Cyk, cyk, cyk.
O! Zabiłem go.
I kurę też.
Ciebie też?
Nie.
Mhm, dobra.
No fajnie, toporka nie ma, ale za to jest tam. Ej, kamień mam.
I co?
Poczekaj, czy z kamienia i tego... Tak, mogę zrobić kamienny toporek, fajnie.
A ja też mam kamień. Co zrobić z kamienia?
Fajnie, pierwsza noc przetrwana, yeah!
Jej!
Yeah. Co tak?
Raz miałam żelazo na moim innym telefonie, na którym widzę.
Ej, ty mgła jest, widzisz?
Raz też miałam mgłę. Dobra.
Ej, kamienny to...
To co zrobić z tego? A może kilof kamienny zrobię? Tylko trzeba tak i tak.
Odcinek z Minecrafta nagramy spokojnie.
Spokojnie, nie martwcie się.
I nie musicie spamować w komentarzach wcale.
Nie musicie.
Fajnie by było, gdybyście dali... Gdybyście zasubskrybowali ten kanał.
Fajnie by było. Ej, wiesz, ile mój kanał ma? 9. Wiesz, ile mój kanał ma obecnych subskrypcji?
Ile?
9.
Fajnie. A mój?
Ja kopię. Ja.
3.
No, nie, twój ponad 5 albo nie wiem.
Nie, mój trzyma.
Nie 3.
Serio? No to dobra, 4.
No. O, wykopałem węgiel, bo miałem achievement. I kopię w... O nie, o nie, o nie! Dobra. Zabiło mnie coś.
A jeśli chcielibyście wziąć i...
Jeśli chcecie mieć darmową kopię, to musicie na tym kanale wbić 10 subskrypcji.
Tak, ale dostaniecie kopię demo.
Otóż możecie to wypełnić.
A i na stronie, na oficjalnej stronie Picteria, my jesteśmy twórcami, jest ten, tak, jest głosowanie.
Głosowanie. I będą komiksy. Adam, czy mnie zabudowałeś, czy ja mam takie wrażenie, bo mnie ten Papyrus goni i zaraz zginę.
Zginąłeś?
No.
Okej, już lecę po twój ekwipunek, albo...
Już leć szybko, bo zanim... Tylko trzeba... Aha, super. No i super, kolejna reklama.
Aha, fajnie. Czyli... A, Jesse ma reklamę, a mi ścięło hosta.
Aha.
Czyli Jesse ogląda reklamę, a mi ścięło hosta.
Już.
<laughs> Pięknie.
Fajnie. No, super duet dwóch telefonów, nie?
No.
Idź po ten ekwipunek, bo jest strasznie ciemno.
Zatrało cię. Ty masz 23 pochodnie.
Jak? Skąd wiesz?
Co? 20? A. Dobra.
Ja sobie robię. Ej.
Dwa pochodnie ma w tym momencie. Tyle co ja na początku. <laughs>
Teraz taki leny face.
Nie, nie mów o tym. Nie mów o No i spadłem jak debil.
<laughs> To jest wtedy, kiedy grasz w Picterio demo. A tak, i nie oczekujcie, że dostaniecie od razu wersję oryginalną. Na początku będzie wersja demo.
No bo...
A, i Picterio to nie jest podróbka wszystkiego, kod jest pisany własnoręcznie.
Tak. O! Znalazłem miedź, Adam!
Mieć?
No.
Fajnie.
I właśnie pająki tu są.
Fajnie, a ja straciłem...
Dasz mi mój ekwipunek?
Nie mam twojego ekwipunka. Serio?
No.
Fajnie, no to teraz będziemy kilofem walić. Wiem, że to nie jest najlepszy pomysł, ale...
O, tutaj jest kamień. <laughs> Muszę wykopać drewno.
Dupa, spadłem. Fajnie, a ja będę kopać węgiel.
Będziesz kopać miedź, z której zrobisz nam miecze.
Ja zrobię?
Które...
Chyba ty zrobisz.
Mhm. Czy ty nie umiesz kraftować mieczy, czy co?
Nie. To ty nie umiesz.
No właśnie. No, Ja się ogarnąłem do tego craftingu, bo ten crafting jest...
O, fajnie ty! Jest glina! Jest glina! Mamy glinę!
To jest
Czy miałeś kiedyś glinę na swoim świecie? Odpowiedź nie.
Pokaż, gdzie ta glina?
Tu jest, gdzie ja jestem.
Gdzie?
To jest glina.
A, bo mnie pająki zabiły.
Serio? To lecić po twój ekwipunek?
Mhm. Tak.
Oki, doki.
I przez przypadek kliknąłem OK. Dobra, jestem po przerwie. Gra się mi skraszowała i no.
No. Dobra, to
Nie miałem miedzi. O, gliny znaczy się.
powiem tyle.
Powiem tyle, że glina się łatwo niszczy. I powiem tyle, że tu Adam bije.